Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie po, no dobra, nie powiem krótkiej, po długiej przerwie. Przed nami bardzo ważny odcinek, zbierałam się do niego już od kilku miesięcy. Odcinek, podczas którego powiem Wam, jakiego zdania jako marketerka najbardziej nie lubię. Zapraszam serdecznie.
O co chodzi w tych reklamach? Z marketingowego na polski tłumaczy Dagmara Kokoszka-Lassota. Wszystko z miłości do marketingu.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o tym, jakiego zdania jako marketerka najbardziej nie lubię. Jest to zdanie, które słyszę bardzo, bardzo często od wielu lat, czyli u mojego kolegi, u mojej koleżanki, u mojej siostry, u mojego szwagra, u mojego Iksińskiego działa. Dlaczego u mnie nie? I słuchajcie, to jest zdanie, mam nadzieję, że część z Was, którzy działają w marketingu, zgodzicie się ze mną, ale jest to zdanie, które bardzo frustruje, bardzo i wywiera ogromną presję. Dlaczego to w ogóle nie jest dobre? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że to jest trochę tak, jakbyśmy próbowali układać puzzle, znajdując jeden puzzle i nie znając obrazka. Próbujemy go dopasować, nie mając pojęcia, jak wygląda całe otoczenie, jak to tak naprawdę ma wyglądać w całości. No i próbujemy na siłę znaleźć, jak to wszystko powinno funkcjonować. Tak samo to wygląda w kontekście marketingu. Jeśli, nie wiem, wasz znajomy, wasza przyjaciółka stosują jakieś, nie wiem, reklamy, jakieś rodzaje postów, rolki, cokolwiek, a tak naprawdę nie znacie całego obrazka, bo znacie tylko ich relacje, no to bardzo trudno jest się do tego odnieść. Niestety to wzmaga też bardzo dużą presję. Presję na Was, że chcecie mieć te wyniki coraz lepsze i presję na osobie, która te reklamy dla Was na przykład, czy jakieś inne działania marketingowe przygotowuje. Dlaczego więc powinniście się nad tym, nie wiem, zastanowić i sobie to przeanalizować? Opowiem Wam dzisiaj w kilku takich krokach, co jest najważniejsze i na co powinniście zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. Zaczynając od początku. Porównywanie się nigdy nie jest dobre. Czy to chodzi o marketing, czy chodzi o biznes, czy w ogóle o życie prywatne, porównywanie się, nie znając życia innego człowieka i całego kontekstu, może po pierwsze wzbudzić w nas bardzo dużą frustrację, złość, smutek, może wzbudzić w nas to, że pewnego dnia po prostu stwierdzimy, że nie chcemy dłużej prowadzić naszej działalności ze względu na to, że my tak dużo pracy wkładamy w to, co robimy, a inni robią mniej według nas i wychodzi im to dużo lepiej. Nie mamy całego obrazka, nie wiemy, jak to wygląda naprawdę. Bardzo często porównujemy się na przykład do jakichś influencerów, do znanych osób, którzy mają cały sztab ludzi, którzy pracują nad ich kampaniami marketingowymi. Mają specjalistę, który pisze im teksty, mają specjalistę, który robi zdjęcia, montuje filmy, ustawia kampanie reklamowe, nie wiem, zmienia różne rzeczy w sklepie internetowym. No, bardzo często za tym sukcesem stoi mnóstwo osób, a nam się wydaje, że my ciągle próbujemy dorównać komuś, mając dużo mniejsze zasoby. Więc to jest pierwsza rzecz. Porównywanie się nie znając całej historii, całego obrazka jest po prostu bez sensu. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, my nie znamy całej historii. Co to oznacza? Jeśli my zaczynamy dopiero swój marketing, nie wiem, stworzyliśmy dopiero stronę internetową, ruszyliśmy z fanpage'em, założyliśmy konto na Instagramie, albo zaczęliśmy w ogóle troszeczkę więcej działać i porównujemy się do znajomych albo osób, które działają już dłuższy czas, to przede wszystkim jesteśmy w zupełnie innym miejscu, jeśli chodzi o to, jak znają nas wszelakie algorytmy. Jeśli ktoś działa dłużej i działa intensywnie, to on już stworzył sobie jakąś historię, historię konta na Facebooku, historię konta na Instagramie, ma na przykład zebrane dane w Pixelu i może te dane wykorzystywać do kampanii reklamowych. System już się nauczył, do kogo on chce dotrzeć, jest dużo łatwiej przygotować jakieś działania marketingowe. Jeśli my dopiero zaczynamy od samego początku i nie mamy nic zgromadzonego, to nie jesteśmy w stanie porównywać się do kogoś, kto tę historię już zbudował. Będzie to po prostu ciągle wywoływało w nas frustrację i będziemy się zastanawiać, czy aby na pewno chcemy kontynuować swoje działania. Zupełnie niepotrzebnie, bo każdy kiedyś zaczynał. Każdy, naprawdę. Kolejna rzecz, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to są również zasoby. Wcześniej powiedziałam o ludziach, ale pamiętajmy, że każdy z nas ma również inne zasoby pieniężne i zasoby czasowe. To są teoretycznie pozorne rzeczy, ale jeśli ktoś nie pracuje na przykład etatowo i może się poświęcić 8, 10, 12 godzin dziennie, żeby kręcić rolki, nie wiem, wrzucać posty, dzwonić do klientów i robić wiele innych rzeczy, a my na przykład w międzyczasie pracujemy na etacie, czyli robimy coś zupełnie innego i nasza firma to jest coś, co robimy po godzinach, albo w drugą stronę, pracujemy w swojej działalności, ale mamy do zrobienia też wiele innych rzeczy, na przykład, nie wiem, obsługa klienta, obsługa magazynu, wysyłki czy cokolwiek innego. Nie jesteśmy w stanie porównać się z zasobami do osoby, która poświęca się w 100% przez kilka, kilkanaście godzin dziennie na tym, na co nam po prostu tego czasu nie wystarcza.
I kolejna rzecz to są właśnie te fundusze. Bardzo często mówimy, a bo tamten, tamta to ma super działania marketingowe, ja też tak chcę, ja też chcę to osiągnąć, a nie zwracamy uwagi na to, że te osoby być może zainwestowały bardzo duże pieniądze w marketing. Co jest też istotne, bardzo duże pieniądze to dla każdego z nas coś zupełnie innego. Czasem spotykam się z tym, że klient nie chce zainwestować 500 zł w marketing, bo mówi, że to są przypalone pieniądze. A ktoś inny inwestuje 5000 i dla niego to jest mało, bo wie, że zainwestowane pieniądze dzisiaj zaprocentują za tydzień, za miesiąc, za rok, ale trzeba inwestować w marketing, bo bez tego nie będzie wzrostów. Dlatego trudno nam jest się porównywać, nie znając w 100%, jak wygląda budżet innej osoby. I co jest też ważne, nie znamy też kontekstu i nie wiemy dokładnie, kiedy ta osoba zaczynała. Co to oznacza? Zaczynając dzisiaj, mamy bardzo dużą konkurencję. Mamy mnóstwo firm, które działają na Facebooku, mnóstwo firm, które działają na Instagramie i my jesteśmy jedną z wielu, która musi znaleźć pomysł na siebie, musi znaleźć swoich odbiorców i się im zareklamować. Zaczynając nawet kilka miesięcy, kilka lat temu, było zdecydowanie łatwiej, bo po prostu przez te lata może nie wzmogło, ale jest coraz więcej firm, jest coraz więcej kont na Facebooku, na Instagramie, stron internetowych. No i ten użytkownik ma bardzo mocno rozproszoną uwagę, bo on nie tylko widzi to, co my publikujemy, ale widzi mnóstwo innych treści. Dlatego zwróćmy na to uwagę, że jeśli ktoś zaczynał te kilka lat temu, nawet przed pandemią, to mógł zaczynać w zupełnie innych czasach, w zupełnie innym otoczeniu i ten użytkownik, który go wtedy poznawał, mógł mu poświęcić dużo więcej czasu. Dzisiaj użytkownik średnio na post w mediach społecznościowych poświęca od 2 do 3 sekund. Więc zastanówcie się, 2-3 sekundy, czy jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób zapamiętać markę, przywiązać się do niej, wzbudzić jakieś zaufanie i pomyśleć, tak, to jest firma, u której ja chcę kupować? No, jest to bardzo trudne. Dlatego zwróćcie proszę na to uwagę, że do końca nie wynika to z tego, że użytkownicy po prostu nie chcą poświęcić Wam czasu, tylko oni mają tak dużo informacji w ciągu dnia, że Wy jesteście po prostu jedną z wielu, które w ciągu dnia po prostu widzą. Dlatego porównywanie się i mówienie, że u Iksińskiego to działało, jest błędnym kołem, bo będziecie cały czas zastanawiać się, czy co robicie nie tak, zamiast skupić się na tym, co możecie jeszcze zrobić, żeby skupić się na tym, jak wasz biznes, waszą konkretną markę wypromować. Jedna z sytuacji, z którą często się spotykam, To taka sytuacja, gdzie słyszę na przykład, że okej, u mojej koleżanki, u mojego kolegi, u mojego tam Iksińskiego reklamy działały lepiej. I zawsze zastanawiam się, co mamy na myśli mówiąc lepiej. Bo nawet jeśli mamy kogoś, do kogo się porównujemy, kto działa w tej samej branży, ale na przykład my sprzedajemy produkt do zwykłego użytkownika, z którego może skorzystać każdy, a ta osoba sprzedawała na przykład kursy specjalistyczne lub odwrotnie, to my sprzedajemy jakieś kursy specjalistyczne, a ta osoba sprzedawała produkty do zwykłego, pojedynczego użytkownika, to podejście reklamowe jest zupełnie inne, zupełnie inne, zupełnie inna grupa docelowa, zupełnie inny rodzaj reklam, zupełnie inny, inaczej przygotowana kampania reklamowa. I co za tym idzie? Zupełnie inne wyniki. Więc również nie możemy się porównywać, jeśli my skupiamy się na przyciągnięciu klienta sprzedażowego, a nasz znajomy, do którego się porównujemy, albo jakaś firma, do której się porównujemy, robi na przykład kampanie wizerunkowe, albo robi kampanie leadowe, czyli chce pozyskać kontakt, to to są zupełnie inne obszary działalności, zupełnie inne rodzaje reklam, więc nie jesteśmy w stanie się porównać do tego, że ktoś robi taką reklamę, a ktoś inny robi taką. Żebyśmy mogli się faktycznie porównywać i powiedzieć, że okej, u tej osoby to działa, dlaczego u mnie nie? Musielibyśmy mieć identyczne biznesy, identycznego klienta docelowego. Musielibyśmy zacząć w tym samym czasie, mieć takie same budżety, takie same zasoby czasowe, takie same zasoby firmowe i co ważne, mieć takie same pomysły. Wiecie, w 100%. Myśleć tak samo, tworzyć tak samo, publikować tak samo, wymyślać wszystko tak samo. To jest, słuchajcie, nierealne. Nawet sztuczna inteligencja by nam tego nie wymyśliła. Dlatego jeśli będziecie próbowali porównywać się do innych, to zastanówcie się, czym tak naprawdę możecie się wyróżnić. I to, że komuś poszło lepiej, okej, to spróbujcie wyciągnąć dla siebie lekcję, co można z tego zrobić, co można z tego wykorzystać i wziąć, ale nie robić tego jeden do jednego, jeszcze narzucać sobie presję, że to się na pewno musi udać. Skoro się u tamtego udało, to u mnie też tak musi być. Bo słuchajcie, naprawdę, nawet reklamy włączone 2 dni później niż tamta osoba, do której się porównujemy, z innym budżetem, do odrobinę innej grupy docelowej, są w stanie przynieść nam zupełnie inne wyniki. Inne konto reklamowe, inna historia konta reklamowego. Słuchajcie, to są tak ogromne różnice, gdzie nie jesteśmy w stanie wtedy porównać tych działań jeden do jednego. Dlatego następnym razem, jak będziecie się frustrować i znów zastanawiać się, dlaczego w waszym biznesie coś nie idzie, a tamten ktoś na kogo cały czas zwracacie uwagę i do kogo chcecie się porównywać i do kogo chcecie doskoczyć biznesowo, to zastanówcie się tak naprawdę, w jakim kierunku to zmierza, do czego dążycie, po co Wam to porównanie. Może tak naprawdę chodzi o to, że nie wiem, macie jakieś wyrzuty sumienia, że za mało czasu na ten biznes poświęcacie. Więc najpierw zastanówcie się, co u Was nie działa, co można zrobić lepiej. Porozmawiajcie na przykład z osobami, z którymi współpracujecie, z osobami, które tworzą dla Was jakieś działania marketingowe i znajdźcie wspólnie rozwiązanie. Bo porównywanie się i zastanawianie się, nie znając całej historii, nigdy nie będzie dobrym rozwiązaniem. Jeśli macie jakieś pytania co do tego, a sporo już mam doświadczenia w zakresie porównywania się moich klientów i wysyłania mi na przykład reklam znajomych, mówiących, że u nich to działa, dlaczego tutaj nie, pytajcie. Bardzo chętnie Wam opowiem, może jeszcze rozwinię ten temat, jeśli będziecie mieli jakieś wątpliwości. No i trzymam kciuki, bo tak naprawdę przed nami bardzo dobry sprzedażowo czas, więc mam nadzieję, że zamiast się porównywać, to się zmobilizujecie i zaczniecie po prostu działać. Trzymam kciuki i do zobaczenia w następnym filmie.
Z miłości do marketingu. Masz pytanie? Zostaw je w komentarzu pod filmem na YouTube albo skontaktuj się telefonicznie lub mailowo.